Dobiega końca trzeci, ostatni dzień szczytu klimatycznego TOGETAIR, który odbył się w Warszawie. Podczas tych 3 dni odbyło się 30 debat, podczas których mieliśmy okazję wysłuchać, jakie stoją przed nami wyzwania, a także spróbować znaleźć na nie rozwiązanie w kontekście zmian klimatycznych. I ten temat będę kontynuować z moim gościem, którym jest pan Grzegorz Walijewski, rzecznik prasowy IMGW PIP, a także zastępca dyrektora Centrum Hydrologicznej Osłony Kraju. Panie dyrektorze, dużo mówi się o tych zmianach klimatycznych, ale jakie ono niesie konsekwencje w kontekście ochrony zasobów wodnych?
No, trzeba powiedzieć, że ta zmiana klimatyczna, która postępuje, ma bardzo ogromny wpływ na hydrologię oraz na to, co się dzieje z wodami, zarówno powierzchniowymi, jak i podziemnymi. A to dlatego, że według różnych predykcji, według na przykład raportu IPCC, czyli Międzyrządowego Zespołu, który bada zmiany klimatu, wynika z niego, że w Polsce będziemy mieli coraz częściej do czynienia z ekstremalnymi zjawiskami meteorologicznymi i hydrologicznymi. Czyli susza, która już teraz coraz bardziej doskwiera na przykład rolnikom czy leśnikom, będzie coraz częściej obserwowana w naszym kraju. Ale też z drugiej strony powodzie, ponieważ będziemy obserwowali coraz częściej opady, które będą bardzo intensywne, ale skumulowane na niewielkim obszarze kraju, powodując tak zwane flash floody, czyli szybkie powodzie na przykład miejskie i górskie. Więc w Polsce akurat jest taki klimat, gdzie te dwa bardzo niebezpieczne kataklizmy występowały, ale one będą występować nadal. I co jest najgorsze, to to, że ich zasięg będzie coraz większy, to po pierwsze, a po drugie, no niestety będą trwały coraz dłużej. I
A w jaki sposób możemy temu przeciwdziałać
no tak naprawdę to, co tutaj mówiliśmy na tym szczycie klimatycznym, no właściwie te wszystkie kwestie, które tutaj były poruszane, są bardzo ważne.
w szczycie klimatycznym?
Natomiast w kontekście wody trzeba pamiętać, że to jest zasób, który w pewnym momencie może się skończyć. On nie jest nieskończony w naszym kraju. Więc traktujmy wodę jak skarb. Szanujmy ją i nie wykorzystujmy tej wody do celów, do której ona nie jest stworzona. Przykładowo, mamy wodociągi i do każdego domu doprowadzona jest woda i nam się wydaje, że możemy wykorzystywać tę wodę na przykład do podlewania kwiatów albo do mycia samochodu.
A jest to marnowanie, bo tak naprawdę jest to woda, która jest zdatna do picia, a na przykład taką wodę do na przykład tego mycia samochodu, czy też podlewania kwiatów, przecież można pozyskiwać ze zbiorników retencyjnych, na przykład przydomowych.
Ale dokładnie. Ze zbiorników retencyjnych, bo tutaj słowo klucz to jest retencja, ale na przykład możemy wykorzystywać z deszczówki. I jak się okazuje, według badań IMGW deszczówka jest bardzo dobrym źródłem do naszych pralek.
A na przykład ta woda, deszczówka potocznie tak też nazywana, ona jest zanieczyszczona?
No właśnie nie. Okazuje się, że można wykorzystywać do naszych pralek, możemy nią swobodnie prać nasze ubrania. I też okazuje się, najnowsze badania mówią, że jeżeli przejdzie przez pewien odstojnik taka woda, to może również się nadawać do zmywarek.
O, i to jest też ciekawe zastosowanie takiej wody pozyskiwanej w ten sposób.
Tak jest.
Wiemy, jakie zachodzą zmiany klimatyczne na razie, obserwujemy je już od dłuższego czasu. Jakie są w takim razie prognozy na przyszłość?
No one nie są zbyt optymistyczne, ponieważ temperatura powietrza w naszym kraju będzie cały czas wzrastać. Są pewne prognozy, które mówią, że do 2100 roku może wzrost być widoczny nawet rzędu 4 stopni i więcej. To będzie powodowało większe parowanie. Większe parowanie to większe straty wody. No więc no niestety susze będą obserwowane coraz częściej. Z jednej strony. Z drugiej strony będziemy obserwowali coraz dłuższe okresy bez opadów, a jeżeli ten opad będzie się pojawiał, to będzie bardzo intensywny na niewielkim obszarze. I tutaj na przykład będzie taki przykład z 2021 roku Poznań. W zaledwie jedną godzinę spadło deszczu tyle, ile powinno spaść na danym terenie przez miesiąc. To spowodowało podtopienia, zalania, niebezpieczeństwo dla zdrowia i życia ludzkości. Więc takie sytuacje będą coraz częściej obserwowane właśnie w Polsce.
O zmianach klimatycznych i wpływie na zasoby wodne mówił Grzegorz Walijewski, rzecznik prasowy IMGW PIP, zastępca dyrektora Centrum Hydrologicznej Osłony Kraju. Panie dyrektorze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.